Jesteśmy przed kolejną eliminacją górskich samochodowych Mistrzostw Polski. I może powiedz co nieco o trasie. Czy lubisz tą trasę, czy ona ci leży, jaka jest pod względem technicznym, no i jakie masz plany na weekend wyścigowy?
Znaczy trasę uwielbiam. W zeszłym roku mi się to jechało świetnie, pomimo tego, że samochód może by potrzebował trochę więcej mocy. Yy, I tak naprawdę nie był jakoś bardzo konkurencyjny, ale trasę polubiłem strasznie, bo jest i z jednej strony jest szybka, yy, i z drugiej strony też techniczna. No po prostu leżało mi to. Jak na moje auto, to, to wydaje mi się, że w zeszłym roku był dobry wynik. Yy, No i po prostu fajnie mi się jechało. Bardzo, bardzo ją lubię.
Chciałem jeszcze zapytać o zmianę auta, ponieważ zostałeś przy francuskiej marce, ale jednak się zmieniła. Co to za auto, jaka specyfikacja?
To znaczy start jest tak naprawdę jednorazowy w tym samochodzie. Nie sądzę, żebym startował w nim jeszcze raz. Samochód nie jest mój, jedzie tutaj tak naprawdę w ramach powiedzmy testów przed przyszłym rokiem. Chcemy wiedzieć, co w nim przygotować, żeby w przyszłym roku był już konkurencyjny. Samochód jest N-grupowy, jeździł wcześniej rajdy trzecioligowe, jeździł R P P, startował też w Limanowej. Yy, jeszcze tak naprawdę nie jest do końca przestawiony z, że tak powiem, rajdówki na wyścigówkę. Został już odelżony, jeszcze trzeba na pewno ustawić zawieszenie, yy, dostosować skrzynię biegów do wyścigów górskich, bo w tej chwili jest skrzynia seryjna. Ale jeśli chodzi o tak ogólnie o ten samochód, no to jest, jest niezły, jest, jest w miarę szybki, ma fajne zawieszenie, także, także myślę, że nie będzie źle. Na pewno chłopaki też się fajnie tutaj uzbroiły, ale yy, myślę, że no może nie będę najgorszy, <laughs> mam nadzieję.
No wyścig fajny jak co roku, dla mnie trochę trudny, bo pierwszy raz w Renault Clio. Pierwszy raz na tych oponach, na które jechałem, także jeszcze się tak nie do końca mogłem wczuć w to wszystko. Nie czułem się pewnie, no mam nadzieję, że jutro będzie lepiej, bo dzisiaj wynik powiedzmy nie był tragiczny, ale, ale jeszcze daleki od moich oczekiwań.
Skąd wzięło się to Renault?
No Renault należy do Moniki Zawodny, która e, planuje nim startować w przyszłości, może jeszcze w tym roku, może w, może w przyszłym. E, a użyczyła mi go z tego względu, że e, no pojawiła się szansa dla mnie startu.
E, Monika jeszcze się nie czuła na tyle pewnie, żeby pojechać, no i ja skorzystałem po prostu z tego samochodu tym razem.
Możesz nam coś opowiedzieć o tym samochodzie?
Czy jest to samochód, który już jeździł tutaj w Limanowej, jeździł w R P P, jeździł rajdy trzecioligowe. Także taki samochód uniwersalny jeszcze do końca może nie jest przystosowany, powiedzmy tak stricte do wyścigów górskich, no ale myślę, że z czasem do tego też się dojdzie.
Czy wybieracie się do, Lima, do Sopotu?
Wybieramy się, ale najprawdopodobniej na plażę z ręczniczkiem, może pomachać ręką na trasie, najprawdopodobniej na dziewięćdziesiąt pięć procent jako zawodnicy niestety nie.
Ale jednak jedziecie kibicować i podtrzymujecie to wszystko.
No nie no, Sopot to jest, Sopot to jest na tyle fajne miejsce i na tyle fajny wyścig dla kibiców, że naprawdę jest y, warto jechać. No zazdrościmy za, zawodnikom, że mogą, tym, którzy będą mogli tam wystartować, że wystartują. No my niestety tym razem nie, ale bardzo chętnie pojedziemy pokibicować.
Sekund i siedem tysięcy. Prowadzi Ewa Wójtowicz dzielnie za nim. trzy szesnaście pięćset osiemdziesiąt siedem sekundy i dwieście pięćdziesiąt osiem tysięcy za Wójtowicz. Moto Rodak pięćdziesiąt siedem sekundy i dwieście pięćdziesiąt osiem tysięcy za Wójtowicz. Pięćset sześćdziesiąt trzy minuty osiemnaście sekund i osiemset sześćdziesiąt osiem tysięcznych. Prawie półtorej minuty różnicy między Szwedem Fabią a znakiem sto dwadzieścia sześć K. Rafał Wotyn.